Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dodek. Zapraszam Was na kolejny materiał z gry Farming Simulator 19 z serii na mapce Dąbnica. W tym odcinku jesteśmy już po żniwach soi i mam zamiar zrobić największą do tej pory akcję z rozrzucaniem obornika. Tu sobie przejadę przez te pola, bo na nich i tak jest ściernisko, więc tam nic nie będzie. Myślę, że na początek zaczniemy od tych pól, które są oddalone najbardziej od gospodarki. Będę się cofał. W tym celu użyję tej oto przyczepy przeładunkowej, którą głównie kupiłem właśnie z myślą o tej akcji i w ogóle o tego typu akcjach. Będę jej używał przede wszystkim do transportu obornika, nawozów. Ona już po prostu zostanie w tym celu używana i nie będzie używana czego innego. No tutaj mam już wszystko przygotowane. Że na razie zamkniemy ten rozrzutnik. Tam nam nic nie wyleciało przez przypadek. W międzyczasie poza odcinkiem zaopatrzyłem krowy we wszystko, co było potrzeba. Tak po cichu liczę, że może jeszcze uda się, żeby ta trawa tam na tej łące zdążyła nam urosnąć, żebyśmy mogli zrobić jeszcze jedne sianokosy i przerobić to później na kiszonkę. A co tu jest? Aha. Bo ja coś sprawdzałem i zostawiłem talerzówkę na polu. Ona się nam później przyda. Myślę, że jak ją zostawimy tu pod lasem, to się nic nie stanie. I tak, na wstępie odcinka zachęcam Was do zostawienia subskrypcji. Jeżeli odcinek będzie Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę pod odcinkiem. No i lecimy na to pole.
No to trawa sobie rośnie, mówię, zobaczymy, czy da radę urosnąć jeszcze przed zimą. No jak nie, to trudno, no nic się nie stanie. Dobra, jesteśmy na polu. Rozrzutnik otwarty, w sensie rozłożony i lecimy. Coś nie zaskoczyło. Ok, już zaskoczyło teraz. W planach mam rozrzucić obornik na wszystkich swoich polach. Nie wiem, ile zdążę zrobić na odcinku, bo to też nie ma sensu. No chyba że to będzie jakoś szybko, fajnie szło, no to wtedy polecimy na wszystkich polach. Tak czy inaczej wstępnie mam zamiar ogarnąć to pole, pole 49 i pole numer 50. Zobaczę, jak się wyrobię z czasem. Bo prawda jest taka, że będziemy troszeczkę krążyć, przynajmniej tym drugim ciągnikiem, z uwagi na fakt, iż sami widzicie, jak to szybko ubywa z ciągnika. Jak już wspominałem przy zakupie, ten ciągnik ma trochę za małą moc do tego rozrzutnika i stąd jest ten taki chwilowy spadek mocy, jak podjeżdża pod górę. No i chyba mijaka tu zostawiłem. I to takiego konkretnego. Ale to już później będę poprawiał na samym końcu. Tym, co zostanie. Tak, jest mijak.
Nowy ciągnik będzie miał wstawiony moduł GPS-u, więc tego typu sytuacje nie będą się już raczej powtarzały. Tu niestety musiałem przyhamować, bo mogłoby to grozić jakąś katastrofą w ruchu lądowym. No niestety, ale ci kierowcy tutaj naprawdę jeżdżą tak momentami, że to jest aż strach wyjeżdżać na drogę. Muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że tego pójdzie tyle na to jedno pole. Nie będę zatrudniał pracownika, tutaj sam będę dzisiaj jeździł. Także trochę to może potrwać. Tak z czystej ciekawości zobaczę, jak te mijaki wyglądają. Aha. No tak, zapomniałem, że jak jest pole, które wymaga zaorania, to nic innego na tym polu nie widać. Myślę, że dojadę do końca. Nawrócę uzupełnię rozrzutnik i pojadę po kolejną partię. Mam nadzieję, że sąsiad nie będzie miał nic przeciwko, że mu tak po polu tutaj jeżdżę. A tam chyba jeszcze... O, został nasz kombajn do buraków. Nie zawiozłem go na gospę po zbiorach.
Podjadę troszkę bliżej. No fakt, dobra. No to nim odjadę troszkę na tą drogę. Trzeba go będzie sprzątnąć później. Dobra, tu jest full. To ja go tu na razie odstawię i lecimy. Mam tą modyfikację, która pozwala mi obliczać tam, ile tego nawozu będzie potrzeba na ile nawozu, nasion i całej reszty będzie potrzeba na pole. Ale przyznam się, że nie sprawdzałem, ile obornika wyjdzie na poszczególne pola, także no tutaj jak widać pójdzie go bardzo dużo. Tak samo podejrzewam, że pójdzie go bardzo dużo na to pole po kukurydzy.
Oj, skosiłem znak. Nie zauważyłem, zagapiłem się i skosiłem znak. Swoją drogą muszę zauważyć, że jest to takie dosyć ciekawe, że niektóre znaki w tej grze są aż wręcz, można powiedzieć, pancerne, a niektóre wystarczy tylko delikatnie przytrzeć i już się przewracają. W kolejnym odcinku będę, to już zapowiem od razu, będzie orka. Są dwa pola do ogarnięcia pod tym kątem, to i to pole po kukurydzy. A muszę powiedzieć, że tego obornika strasznie dużo idzie podczas nawożenia tych pól. Ja się postaram tego mijaka tam jeszcze. Gdzie on to był? Tutaj.
Dobra, wysypiemy to, co tu jest na przyczepie. Pojadę. I znowu się nie popisałem. Nie wiem, co mi ostatnio jest z tym jeżdżeniem. Coś mi nie wychodzą pewne rzeczy. Tak jakbym chciał, żeby mi wychodziły. A może to już się starość nazywa? Aha, jak tu się wysypują, to pokażę wam moją nową kosiarkę, bo nie mówiłem, ale kupiłem. Wymieniłem tego Pottingera na tego Samasza. On ma ten plus, że się składa. Ona jest co prawda używana, ale ona się składa i można ją rozłożoną na spokojnie odłączyć od ciągnika. I to jest ten plus właśnie tej kosiarki, bo można ją już wtedy ładnie ustawić pod wiatą, nie ma problemu. Aha, i z takich nowości udało mi się dogadać z tutejszym mleczarzem na takiej zasadzie, że podstawi nam przyczepę, ciągnik siodłowy z naczepą, żeby można było to mleko sprzedać, także nie będę musiał na razie kupować specjalnej przyczepy. Taki, można by powiedzieć, ukłon w stronę lokalnej ludności. Znaczy ukłon lokalnej ludności w moją stronę. Dobra, to niech się ładuje, a my ogarniemy to jedno mniejsze pole. Zaraz coś sprawdzę tylko na drugim monitorze. Tak, ogarniemy to pole, to kolejne. I myślę, że tą kukurydzę też na odcinku na spokojnie sobie będziemy mogli nawieść.
Zobaczę zresztą, jak to będzie czasowo wyglądało. No, tutaj to ściernisko po rzepaku widać bardzo ładnie się odznacza. Ten obornik na tym już ściernisku po rzepaku, bo na kukurydzy, nie wiem jak jest na kukurydzy, ale właśnie na burakach i na tym, na burakach i na marchwi to on się tak kiepsko odznaczał i trzeba się było troszkę, kolokwialnie mówiąc, skupić. Ale widzę, że tu ładnie idzie, to tu już co zrobiłem, że tak powiem, ciąłem, żeby móc się na spokojnie zawracać, bo ten rozrzutnik jest jednak długi. A tu jest ten wredny kraniec mapy. Czasami po prostu brakuje miejsca. Ogólnie te krowy wyprodukowały około 70 tysięcy litrów tego obornika. Zobaczę, ile tam zostało na końcu. Wtedy będę wiedział, ile tam poszło. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Tu jest podjazd pod górkę i ten Zetor już sobie tak raczej ciężko radzi. Jak mówię, trzeba będzie w miarę szybko pomyśleć o jakimś nowym, mocniejszym, dużo mocniejszym ciągniku, a właściwie jego zakupie. No tak po cichu liczę, że w przyszłym sezonie już mimo wszystko gdzieś tam na zimę uda się go zamówić, tak żeby mi go na wiosnę przywieźli. Nie wiem, ile zarobimy na soi, bo tam wyszło niecałe 12 tysięcy, 11,5 tysiąca litrów. Z tego zarobku z tej soi też nie będzie jakiegoś bardzo mega dużego.
Ale jeżeli chodzi o kwestię zarobku na soi, to mam już pewien pomysł. Jak tylko będzie odpowiedni zastrzyk gotówki, to go na pewno zrealizuję. Mam już pomysł, jak to zrobić, tak żeby w miarę fajnie na tym mimo wszystko jednak zarobić. Okej, dobra. Musiał trochę podjechać. Swoją drogą dla tego obornika zostało jeszcze 21 tysięcy. Może być mało, tym bardziej, że mamy jeszcze tutaj te dwa pola, na których soja była do ogarnięcia. Dobra, polecimy. No widać, że ten Zetor ma problem, ten mały też ma problem z tą przyczepą. Dobra, tu trzeba będzie jeszcze wapno rozrzucić. Ok, ja się z wami pożegnam w tym miejscu. Resztę już sobie dokończę poza odcinkiem. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka. I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa!